No dawaj.
Wymień trzy turnieje żużlowe.
S E C, Grand Prix i P G Ekstraliga. No bo to P G E to mnie zmyliło.
Okej.
Wymień trzy czynności, które robisz przed meczem.
Jem, rozgrzewka, przebieram się. Co robi zawodnik przed zawodami? Robi kupę.
Zawodnicy nie robią.
Nie. Każdy gram jest ważny. <laughs> Kupę robią kwiatkami, nie? Wymień trzy elementy ubioru zawodnika.
Buty, kask, gogle.
Poszło cię.
Wymień trzy miasta, z którymi G K M Grudziądz dwa tysiące dwadzieścia pięć będzie rywalizował w rozgrywkach Ekstraligi.
Gorzów, Częstochowa i Toruń.
Zaliczamy?
No tak na styk.
Dobra, niech ci będzie.
Wymień trzy gadżety kibica.
Koszulka, szalik i trąbka.
Co to idziesz? To mógłby być kibicem, nie?
Bo zryknąłem szybciej.
A, oszuście.
Dobra. Wymień trzy pomieszczenia na stadionie.
<laughs> Co jakie pomieszczenie? Przecież park maszyn jest. Co za pomieszczenie?
I Viprum złoty i srebrny. Już masz dwa.
A, no tak. I jadalnia jeszcze, nie? <laughs> Ja, ja tylko się par parku maszyn to się pojawił.
Biuro.
O, no bardzo.
Trudne?
Po angielsku czy po polsku wolisz?
Może być po polsku. Żeś dobrze wymówił.
Postaram się. Wymień trzy miasta, w których organizowane będą rundy Grand Prix dwadzieścia pięć.
Cardiff, Warszawa. Będziesz miał prosto teraz.
<laughs> Tak?
Wymień trzech zawodników Sparty Wrocław.
<laughs> Łaguta, Julii Janowski. Poszło, nie?